Po wprowadzeniu parametrów odpowiednio 20 tysięcy kilometrów oraz 730 dni wyskakują wartości domyślne 256 km i 256 dni. Nie ma możliwości tego edytować tutaj. A po przejściu dalej na zapis parametrów, albo spróbujmy nawet wymienić tą częstotliwość. Przebieg pozostały. Z 20 tysięcy zróbmy 19. Ilość dni 720. Dalej. Wyskakują z powrotem wartości domyślne. Jak przejdziemy dalej, zostaniemy zapytani o przebieg całkowity pojazdu. I przy próbie wprowadzenia przebiegu, czyli 115 tysięcy kilometrów, dostajemy komunikat wprowadź przepływ. Nie bardzo wiem, o co tutaj chodzi. Kończąc na maksymalnym przebiegu, jaki daje się wprowadzić, czyli 11,5 tysiąca. Przy próbie zapisu wyskakuje komunikat: warunki wykonania polecenia niespełnione.